25. edycja festiwalu. Wiele, wiele lat był tym człowiekiem, który rządził, dzielił, grał. Musimy powspominać Jacka Mazura.
Takim autorytetem był pan Jacek Mazur i dlatego również dzisiaj uroczyście został festiwal imieniem, został nazwany Jacka Mazura.
A to jest spełnienie naszych marzeń
I wszystkich znajomych, i tych, którzy przyjeżdżają, bo bardzo dużo dostawaliśmy wiadomości na ten temat, że tego by sobie ludzie życzyli, także to, co zrobili organizatorzy, to jest właśnie chyba to, że zaakceptowali głos ludu i piękne, piękne naprawdę.
i przyjaciół. I pięknie, że to akurat się wydarzyło w 25-lecie Baszty, no bo to jest taka symboliczna data. Bardzo się cieszymy.
To piękne wyróżnienie, to co dzisiaj się stało,
Marzenie nasze i uważamy, że w pełni na to zasłużył.
że pięknie.
Także to nie tylko nasze szczęście, ale wielu przyjaciół, muzyków.
Dla wszystkich.
Wszyscy nas wspierali i wszyscy wspierali Jacka Mazura w tym, co robił.
Ja prywatnie mogę tylko powiedzieć, że był moim bardzo dobrym kolegą. Nie jeden koncert odegraliśmy razem, nie jeden jam session, który był bardzo długi, do samego rana. Wiele koncertów wspólnie Jazz Band Ball i Leliwa odegraliśmy. Mam tylko miłe i wspaniałe wspomnienia. Szkoda, że go nie ma z nami.
Hey yada howdy yada hey yo. Hey yada howdy yada hey yo. Hip hip it up. Hip hip it up. Righty yada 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 yo. Rub up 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 up. Rub up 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 up. Reba bitty bop. Reba bitty bop. Righty yada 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 yo.
Kochani, to wszystko dla Was. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim. Wszystkim, którzy wspierali nas i wspierają, którzy w jakikolwiek sposób nam pomagają. Kochamy Was I naprawdę jesteśmy szczęśliwi, że możemy dla Was robić to, co robimy.
Dziękujemy bardzo, że przyczynili się do tego, że ten festiwal, Baszta Jazz Festival, już imienia Jacka Mazura trwa, będzie trwał i dołożymy wszelkich starań i wszystkich naszych umiejętności i zdolności, aby ten festiwal jeszcze przez wiele, wiele lat gościł w Czchowie.
Drodzy Państwo, w tym roku jest rewelacyjnie, jest bardzo dużo ludzi. Przyszły rok będzie jeszcze lepszy.
Jazz must go on, jazz must go on.